Wracamy na drugą kwartę tego meczu. Druga próba dla Sharks. Dalekie podanie na skrzydło i tak! Piłka w rękach Lowlanders, interception, przechwyt. A kochani, futbolówkę złapał Kuba Nowicki, wielkie brawa dla niego! Tak jest. Zadowolony i to bardzo z siebie cornerback ekipy Lowlanders Białystok. Oczywiście piłka złapana w polu punktowym, no, chociaż nie, jednak troszkę przed polem punktowym. Już chciałem mówić, że będziemy mieli tak zwany touchback, czyli z 20 yarda zagrają Lowlanders, ale nic z tych rzeczy. Piłka złapana blisko pola punktowego, dokładnie na yardzie siódmym z tego miejsca. Pierwsza próba dla gospodarzy, z tego miejsca pierwsza próba dla Lowlanders. Przypomnijmy rezultat 21-0. Czas na czwarte przyłożenie w tym meczu, ale aby je zdobyć, trzeba przejść z piłką niemal całe boisko. A tutaj oczywiście nie kto inny. Pierwsza próba, Damian Kołpak! Ależ dzisiaj ma mecz Damian. No i oczywiście pierwsza próba po tym biegu Damiana Kołpaka. Grają dalej gospodarze. Już piłka dalej od pola punktowego. Mamy żółtą flagę, ale z tej akcji i tak nic nie będzie. Przerzucony Alex A-Train Allen. No, nie najlepiej tym razem podawał Jabari Harris. No i ta kara chyba przeciwko defensywie. Gdyby była kara przeciwko formacji ataku, wtedy gwizdki zatrzymałyby grę. No, jaka decyzja sędziów? Zobaczmy.
Nieprawidłowy ruch do przodu przed snapem w drużynie ataku, czyli jest odrzucone, druga próba.
A więc jedna kara przeciwko Lowlanders, ale zdecydowali się na odrzucenie tutaj.
Zmiana, drużyna jednak zdecydowała się przyjąć karę. 5 yardów kary, powtórzenie pierwszej próby.
No, Sharks tutaj mieli troszkę zawahania, jeśli chodzi o to, czy przyjąć, czy nie przyjąć rezultat tej kary. Tak czy inaczej zdecydowali się jednak przyjąć, a więc mamy nie drugą próbę, ale powtórkę pierwszej. 15 yardów do przejścia przez ekipę gospodarzy. Jabari Harris no, ma tutaj sporo miejsca. To może być pierwsza próba, to będzie pierwsza próba, ależ bieg Alexa Allena. A czy to będzie touchdown? Jednak nastąpił na linię boczną tutaj w okolicy 40 yarda Jabari Harris, ale tak czy inaczej zasłużył na wielkie brawa Jabari Harris!
Tak jest. Już jesteśmy na połowie przeciwnika. No to jest moment z tak znakomitymi zawodnikami jak Jabari Harris. Moment nieuwagi. No tutaj to była bardzo szybka decyzja. Jednak nie podaję do żadnego z kolegów. Jednak samemu biorę sprawy w swoje ręce i biegnę do przodu z piłką. No i widzimy, jakie są tego efekty. 39 yard. Pierwsza próba Lowlanders Białystok. Podanie na skrzydło, Alex A-Train Allen. Pierwsza próba. Jednak tak, jednak będzie. Ależ tam zwód przy linii bocznej w wykonaniu Alexa Allena. No i oczywiście świeże cztery szanse po raz kolejny na konto Primacol Lowlanders Białystok. Piłka już na 26 yardzie. No te czwarte przyłożenie jeszcze przed momentem było gdzieś tam daleko, bo byliśmy niemal pod swoim własnym polem punktowym. A teraz proszę, już na drugiej stronie boiska gracze Lowlanders już do pola punktowego gości. Tych yardów bardzo, bardzo niewiele. No i po raz kolejny piłka w rękach Jabariego Harrisa. A i oczywiście musi być żółta flaga, tylko która z drużyn zostanie ukarana.
Falstart, numer 26 drużyny ataku. 5 yardów kary, to jest pierwsza próba.
Tak jest, false start, tym razem po stronie Lowlanders. False start, a więc no, 5 yardów kary, 5 yardów zostanie cofnięta formacja ofensywna Lowlanders. Mówiłem o tym, zawodnicy mogą startować do gry dopiero w tym momencie, kiedy piłka zostanie poruszona. Oczywiście są wyjątki, ale generalna zasada jest taka, że piłka zostaje poruszona, wtedy gramy. No i po raz kolejny niezniszczalny Damian Kołpak. 5 yardów do przodu, Damian Kołpak. Odrobił wszystko to, co stracili przed momentem za sprawą kary gracze Lowlanders. No a Damian tutaj w poszukiwaniu swojego siódmego przyłożenia w tym sezonie, o wiele częściej wykorzystywany dzisiaj niż w innych meczach. Damian Kołpak no chce tutaj udowodnić, a tymczasem jest pierwsza próba, bardzo dobrze po raz kolejny Lowlanders podawał oczywiście Jabari Harris, a łapał piłkę Paweł Lewczuk. Wielkie brawa! Paweł Lewczuk, numer 26 na koszulce. Czy będzie przyłożenie już teraz? Ledwie 12 yardów, tyle dzieli nas od pola punktowego. Raz jeszcze Jabari Harris, ależ spokój tego zawodnika. No i była tutaj szansa, była szansa na ten touchdown, ale niestety nie złapał piłki Łukasz Czaczkowski. Już drugi raz bardzo blisko Przyłożenia ten właśnie zawodnik, pamiętamy, po drugiej stronie boiska on również miał szansę. No troszkę dzisiaj brakuje może koncentracji, tak czy inaczej będzie szansa, aby poprawić się w następnej akcji. Następna szansa, druga próba, raz jeszcze z 12 yarda grają Lowlanders. Alex Allen, dużo wolnego miejsca i tak jest, touchdown Lowlanders Białystok, Alex A-Train Allen! 27-0. Ależ pogrom tutaj dzisiaj w Białymstoku. No i oczywiście za momencik Artur Zalewski czwarty raz dzisiaj będzie miał szansę na to, aby podwyższyć za jeden punkt. Extra point, bonusowa zagrywka po zdobyciu przyłożenia Artur Zalewski. Czy uda mu się trafić piłką pomiędzy żółte słupki tej pięknej bramki, która od tego sezonu jest tutaj na boisku obok stadionu Jagiellonii. A tymczasem oczywiście Artur Zalewski idealnie, idealnie. No i mamy wynik 28-0 dla Lowlanders Białystok. Tak jest, pozwólcie, że jeszcze dopowiem tylko, że to był 29. skutecznie kopnięty extra point w wykonaniu Artura Zalewskiego w tym sezonie. Znakomite osiągnięcie, jeśli dobrze pamiętam, jest w tym momencie na trzecim miejscu spośród wszystkich kickerów Topligi w ilości skutecznie zagranych akcji za jeden punkt. Przed nim tylko i wyłącznie Dawid Pańczyszyn z Panthers Wrocław, a także Jakub Fabich, kicker ekipy Seahawks Gdynia. Drodzy Państwo, jesteśmy mniej więcej w połowie drugiej kwarty tego meczu. Za momencik przed nami kolejny kick-off w wykonaniu Lowlanders Białystok. No i będzie no, tak naprawdę jedna z ostatnich szans na Sharks, aby tutaj zawalczyć w tym meczu, aby podjąć rzuconą rękawicę, aby no, tutaj wciąż mieć nadzieję na zwycięstwo. Cztery przyłożenia na tym etapie spotkania. To jeszcze jest różnica do odrobienia. No ale tutaj czas zaczyna coraz bardziej działać na korzyść ekipy Lowlanders Białystok. Kopie oczywiście Artur Zalewski. Jak tym razem? O, tym razem daleko. Tym razem nie ma próby onside kicka. Jest akcja powrotna. Maciej Kaczor zatrzymany. Ależ tutaj potężne uderzenie. Wojciech Pacewicz.
Tak jest, oczywiście fair play. Na końcu podziękowali sobie za tą akcję gracz Sharks, a także Lowlanders. Takie właśnie obrazki chcemy oglądać na boiskach Polskiej Ligi Futbolu Amerykańskiego. Na placu boju twarda walka, tak z jednej, jak i z drugiej strony, ale po zakończeniu akcji, po zakończeniu meczu wzajemny szacunek jednej i drugiej ekipy. Wiemy o tym, że lubią się te drużyny, no ale tutaj oczywiście ktoś musi wygrać, ktoś musi przegrać, ktoś musi być lepszy od przeciwnika. No i drodzy Państwo, przed nami kolejna pierwsza próba dla Warsaw Sharks. 21 yard. No i grają goście. Zaczyna się, no jak zwykle chciałoby się powiedzieć, od akcji biegowej. Zatrzymana ta akcja po 2 yardach. Tak jest, specjalna informacja od prezesa Lowlanders. Maksiu nie szuka już żony. Nie wiem, co to ma znaczyć, ale z całą pewnością kod odczytany prawidłowo przez publikę na stadionie Lowlanders Białystok. Gramy dalej, druga próba, 7 yardów do przejścia. O, tutaj startuje na przeciwnika linebacker gospodarzy. No i widzimy, jak to wszystko się kończy. Kolejny raz świetnie w defensywie. Tym razem Michał Maksimowicz, wielkie brawa! Tak jest, numer 27 na koszulce. Ten zawodnik, no na ten moment to już można powiedzieć, że to jest legenda Lowlanders. On chyba od samego początku w klubie ludzi z Nizin od tylu lat już promuje i gra w futbol amerykański tutaj na Podlasiu, a tymczasem no, wciąż w znakomitej formie ten właśnie zawodnik z numerem 27. No, gramy dalej. Tutaj próbują złapać na offside graczy Lowlanders goście.
False start, numer 63 drużyny ataku. 5 yardów kary, wciąż trzecia próba.
Ale przekombinowali, kończy się to wszystko falstartem po stronie Sharks. No i te ciężko wywalczone 7 yardów zamienia się na 8 yardów do przejścia. No więc troszkę utrudnili sobie zadanie w tej trzeciej próbie gracze Sharks. No zobaczymy, jak sobie poradzą. Próba numer 3. Tak jak mówiłem, 8 yardów do przejścia. Piłka ustawiona na yardzie 23. Grają dalej Warsaw Sharks.
Akcja biegowa, no udało się złapać pierwszy, drugi, trzeci tackle. Pierwsza próba dla Sharks, Mikołaj Pawlaczyk. No i niestety mamy kontuzję jednego z zawodników Lowlanders. Mamy nadzieję, że to nic poważnego, no ale tutaj wygląda na to, że będzie potrzebna interwencja służb medycznych. No zobaczmy, czy da radę wstać o własnych siłach gracz Lowlanders. Tak, udało mu się, ależ to jest twardy zawodnik. Wielkie, wielkie brawa. Łukasz Światkowski. Tak jest, numer 29. No, zmierza w kierunku linii bocznej, będzie chyba zmiana. Tak czy inaczej, z całą pewnością wróci jeszcze do gry w tym meczu. Grający z numerem 29 Łukasz Światkowski. Raz jeszcze wielkie brawa dla niego. Kochani, gramy dalej. Piłka na 32 yardzie. Pierwsza próba Warsaw Sharks.
Defense! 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 Defense!
Akcja biegowa, Karol Żak. No tutaj wydawało się, że będzie próbował do końca, ale nie było miejsca. W drugą stronę Karol Żak, 5 yardów. Tyle właśnie udało się pokonać rozgrywającemu Warsaw Sharks. Piłka na 36 w tym momencie yardzie. Będzie oczywiście druga próba. No i opuścił boisko Karol Żak. No, inteligentne zagranie. Nie chciał tam oberwać od któregoś z zawodników Lowlanders. Chroni własne zdrowie rozgrywający ekipy Sharks. Wie, jak kluczowym zawodnikiem jest dla swojej ekipy. Wie, że no tutaj on nie może sobie pozwolić na to, aby opuścić plac gry po jakimś niepotrzebnym zagraniu, które mogłoby go wykluczyć z dalszej części tego spotkania. A tymczasem druga próba. Akcja biegowa raz jeszcze. No ten niesamowity dzisiaj Mikołaj Pawlaczyk. 4 yardy do przodu, dotarły do 40 yarda. W tym właśnie miejscu ustawiona będzie piłka już za momencik. Druga próba po stronie Sharks. Przepraszam, trzecia próba oczywiście. Druga próba to był ten bieg Mikołaja Pawlaczyka. A tymczasem próba numer 3, 2 yardy do przejścia. O i tak jest, głośno, głośno wspieramy defense Lowlanders.
Długo zbierają się do tej akcji Sharks. Będzie akcja biegowa Mikołaj Pawlaczyk. No tak na granicy trochę. Zobaczymy, w którym miejscu sędziowie ustawią piłkę. Widzę, że niektórzy sędziowie podnoszą w górę zaciśniętą pięść. To może oznaczać, że mamy próbę numer 4, ale widzę, że jednak nie. Jednak pierwsza próba, tam zadecydowały centymetry. No i tutaj Damian Jurzyk nie miał żadnych wątpliwości. First down, pierwsza próba. No i oczywiście świeże 4 szanse dla ekipy Warsaw Sharks. No i jeśli się nie mylę, to zdecydowanie najdłuższa seria ofensywna w tym spotkaniu jak na razie po stronie Rekinów z Warszawy. No, 4 przyłożenia przewagi ekipy Lowlanders. Najwyższy czas dla gości na to, aby zacząć zdobywać punkty. Zobaczymy, czy uda im się ukoronować tą serię ofensywną zdobyciem przyłożenia, czy też Lowlanders tutaj wytrzymają w defensywie daleko. No i tam piłka jest przejęta. Nie widzę żółtych flag na murawie, a to oznacza, że będzie pierwsza próba na pewno dla Lowlanders. Wojciech Pacewicz! No ta akcja była mocno kontrowersyjna. Widzę, że teraz pojawiła się żółta flaga na murawie. Tam wydawało się, że troszkę nielegalnie odpychał jednego z zawodników Sharks, defensor Lowlanders. Tak to przynajmniej wyglądało z boku. Zobaczymy, jaką tutaj decyzję podejmą sędziowie. Być może ta flaga już za jakąś akcję, może jakiś nielegalny blok w plecy już podczas akcji powrotnej. Tak czy inaczej arbitrzy zebrali się na środku boiska, aby ustalić co i jak. No i za moment oficjalny werdykt.
Po zakończeniu akcji sportowe zachowanie w drużynie ataku. Numery 23, 18, jeszcze jeden. 16 yardów kary zostaje dwa razy odmierzone, następnie połowa dystansu. Pierwsza próba Lowlanders.
Oj, oj, no, to była potrójna kara, triple combo, chciałoby się powiedzieć. No i w ten oto sposób zobaczcie Państwo, w którym miejscu za chwileczkę pojawi się piłka, a ona będzie naprawdę bardzo, bardzo blisko pola punktowego Warsaw Sharks. Aż trzech zawodników ukaranych za niesportowe zachowanie.
Do końca połowy zostały 2 minuty.
No tutaj bardzo, bardzo wzburzeni tą ostatnią akcją gracze Sharks. No ale tak jak mówiłem, Tam było troszkę na granicy, jeśli chodzi o kontakt skrzydłowego z kryjącym go obrońcą. Tak czy inaczej, no, takie, a nie inne decyzje sędziowskie. Piłka ustawiona, zobaczcie, w którym miejscu, prawie na 10. yardzie. No i w ten oto sposób wielką, wielką szansę mają na to, aby powiększyć do 35 punktów swoje prowadzenie gospodarze w dzisiejszym meczu.
Zakończenie akcji sportowe zachowanie numer 23 w drużynie. Kara jest połowa dystansu w dalszej części meczu.
Jesteśmy już gotowi na kolejną akcję. Pierwsza próba. No, widzimy dopiero teraz śmiga w kierunku pola punktowego łańcuch, a także te dwa pomarańczowe wskaźniki, które łączy ten 10-jardowy przyrząd, który pomaga nam odmierzać miejsce na boisku. Tak czy inaczej, jesteśmy już wewnątrz 10. yarda. Tak to przynajmniej wygląda z tej perspektywy, a to oznacza, że łańcuch może nie być już potrzebny, no bo jeśli mamy goal line situation, to wtedy oczywiście łańcuch jest już odrzucony na bok do pola punktowego. Pozostaje mniej niż 10 yardów. A w tej sytuacji wydaje mi się, że około 6, tak to wygląda z linii bocznej boiska, 6 yardów muszą pokonać Lowlanders, aby powiększyć swoje prowadzenie do 35 punktów. No i drodzy Państwo, gdyby został osiągnięty właśnie taki dystans pomiędzy drużynami, wtedy włączamy tak zwane mercy rule, czyli regułę litości dla przegrywającego przeciwnika. No i czas zbliżający nas do końca meczu upływał będzie dużo, dużo szybciej niż normalnie. 5 przyłożeń przewagi to jest potężna przewaga, ale jak na razie wciąż 4 przyłożenia, 28-0 po stronie Lowlanders. No tutaj Mercy Rule w pierwszej połowie to byłoby niesamowite osiągnięcie ekipy gospodarzy. Zobaczmy, czy się uda. A tymczasem jeszcze jedna żółta flaga.
Po zakończeniu akcji sportowe zachowanie numer 63 w drużynie obrony. Karą jest połowa dystansu do pola punktowego, automatycznie pierwsza próba.
Oj, tutaj mocno wyprowadzeni z równowagi zawodnicy Sharks. Tam trwają dalej dyskusje z ekipą sędziowską, która to już flaga za niesportowe zachowanie, chyba piąta, jeśli dobrze liczę. No naprawdę Sharks znani są z krewkich nastrojów, ale teraz bardzo mocno zirytowani tutaj decyzjami i tym, co dzieje się na boisku. Tak czy inaczej muszą jak najszybciej ochłonąć. No i wracamy do rywalizacji, wracamy do gry. Już gotowi goście, gotowi również gospodarze. Czas w końcu na tą pierwszą próbę. Jabari Harris. I aj, zatrzymany. Zatrzymany Jabari Harris. Świetnie w defensywie Marcin Goc. Marcin Goc, linebacker, grający z numerem 55.
Tak jest, nakręcają się jeszcze gracze Lowlanders. Oni chcą tutaj zaliczyć to piąte przyłożenie już przed przerwą. Jeszcze raz Jabari Harris i zatrzymany rozgrywający gospodarzy. Tam jeszcze żółta flaga, kolejna żółta flaga rzucona przez arbitrów. No, zaczyna się nam troszkę robić ten mecz brudny po stronie jednej, po stronie drugiej. Dużo żółtych flag w tej fazie spotkania. Zobaczmy, jaka będzie decyzja arbitra.
Osobiste, chop block. 5 oraz numer 60, 15 yardów kary, powtórzenie.
No cóż, chop block nielegalnie zablokowany, nacierający na Jabariego Harrisa, jeden z zawodników defensywy Warsaw Sharks. No i tym razem to jardy kary tracą niestety gracze Lowlanders Białystok. Piłka wraca na 21 yard, a więc wyszliśmy z red zone, no ale wciąż mamy drugą próbę. Jeszcze jedna żółta flaga. No i ta piłka niezłapana przez Alexa Allena. Tak czy inaczej, wydaje mi się, że to będzie offside defensywy. No zobaczmy, posłuchajmy arbitra.
Offside w drużynie obrony, 5 yardów kary, powtórzenie drugiej próby.
Tak jest, offside zgodnie z przypuszczeniami. No i wracamy na yard 16, kolejna powtórka drugiej próby. No tutaj taki troszkę brzydki moment tego meczu, dużo flag, ale mamy nadzieję, że już teraz wrócimy do pięknego futbolu, wrócimy do efektownych akcji po stronie formacji ofensywnej Lowlanders Białystok. Druga próba, 16 yardów do pola punktowego. Jabari Harris, dużo wolnego miejsca, dobry blok, tak jest! Touchdown! Lowlanders Białystok! Ale zaczekajmy, żółta flaga na murawie. Jeszcze jedna.
Holding, numer 4 w drużynie ataku.
Tak jest, powtórka drugiej próby. 10 yardów kary. Holding, nielegalne przytrzymywanie jednego z zawodników defensywy. No to nielegalne przytrzymywanie dało przyłożenie, a więc sędziowie no musieli być tutaj konsekwentni. No widzimy raz jeszcze cofnięta piłka, tym razem na yard, jeśli dobrze widzę, 24. Jeszcze raz będą mieli szansę na powtórkę, już chyba trzeci albo nawet czwarty raz tej drugiej próby gracze Lowlanders.
Daniel Kołpak. Czy to będzie touchdown? Chyba jeszcze troszeczkę zabraknie. Tak czy inaczej kolejna, kolejna flaga. I jeszcze raz. Czyżby jeszcze raz holding? No, jaka będzie decyzja sędziów? Naprawdę festiwal flag w tej fazie mecz. Żółto na murawie i to nie tylko za sprawą jerseyów ekipy Lowlanders.
Przewinienie osobiste, niedozwolone dotknięcie pasa, numer 20, 55 w drużynie obrony. Kara z połowy dystansu do pola punktowego, automatycznie pierwsza próba. Do końca połowy zostało 20 sekund.
Tak jest, ta ostatnia informacja chyba najistotniejsza tutaj. 20 sekund pozostało do końca tej wyjątkowo długiej pierwszej połowy spotkania. No i mają tutaj nadzieję na to, aby zaliczyć Mercy Rule już w pierwszej połowie meczu gracze Lowlanders Białystok. Aby to się udało, muszą tutaj zdobyć przyłożenie, a także skutecznie podwyższyć. Jabari Harris, tylko on za swoim centrem. Wszyscy pozostali zawodnicy rozstrzeleni na pozycjach skrzydłowych. No i solowy bieg Jabariego Harrisa. Tym razem flag nie widzę, a więc można się tutaj cieszyć. Kolejny touchdown. Jabari Harris! Tym razem bez żadnej żółtej flagi. Raz jeszcze wielkie brawa. Jabari Harris! No i oczywiście Artur Zalewski. To jest ważne, aby zaliczył skutecznie to podwyższenie. Wtedy już w pierwszej połowie będziemy mieli tutaj Mercy Rule na stadionie w Białymstoku.
Poszła!
No i to kopnięcie nie jest udane. 34-0. Nie będzie Mercy Rule, jeszcze nie teraz. 34-0 prowadzą Lowlanders. No i teraz spójrzmy na arbitra.
Podwyższenie jest nieudane. Koniec połowy.
Koniec pierwszej połowy meczu. Wielkie brawa dla Lowlanders, którzy prowadzą 34-0.